Dzień dobry, witamy Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Literaccy.
Literaccy.
I tak jak wczoraj wypuściliśmy vloga, to dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją książki. No właśnie, jakiej? Olga Kruk i taki wieloznaczny tytuł Defekt. Zanim przejdziemy do książki, o czym ona jest, muszę Państwu e, troszeczkę się wytłumaczyć, bowiem miałem obiekcję, czy ta koszula e, jest wyprasowana, czy też nie. I tak, i Małgośka mi powiedziała, że takich koszul się nie prasuje.
I chcesz na mnie zwrócić winę. Znaczy nie trzeba, bo to jest lniana koszula, więc wybacza się im trochę więcej.
Także proszę Państwa, tak, więc to nie jest e, oznaka jakiegoś lekceważenia, tylko ponoć e, mody.
<laughs>
Trudno. Słuchajcie, przechodzimy teraz płynnie do książki i...
Książką premierową pani Olgi Kruk to była książka thriller Grzechy. Jaki pamiętasz? O, Grzechy mojej siostry.
Tak, to jest druga książka e, tej autorki. No i co? I mamy kryminał, ale kryminał troszeczkę zagmatwany. Kryminał, który ma bardzo duże podłoże psychologiczne, m, gdzie znowu pojawiają się te bardzo, bardzo skomplikowane relacje rodzinne. No dobra, ale o czym tak naprawdę ta książka jest?
Główną bohaterkę poznajemy w momencie, w którym jej mąż, policjant, zostaje zamordowany. Główna bohaterka ma na imię Livia. Ja mam zawsze taki dylemacik a propos tych, a propos polskich autorów, którzy używają skomplikowanych zagranicznych imion w swoich kryminałach.
Mhm.
Bo wydaje mi się, że mamy tyle pięknych imion, że możemy mówić Kasia, Agnieszka.
Ale Li- Livia to chyba jest polskie, tak?
No ale tak jakoś mało.
No dobrze, ale jest Livia, znajduje
No właśnie. Jest Livia, która znajduje swojego zadźganego męża, leżącego w kuchni, tak.
w kuchni, jak na podłodze.
Mają małe dziecko, chyba kilkumiesięcznego chłopca i od tego zaczyna się cała przygoda.
Tak.
Oczywiście e, próbują znaleźć mordercę tegoż policjanta. Livia systematycznie chodzi na posterunek policji, żeby się dowiedzieć, czy e, progres jakiś w sprawie nastąpił. Natomiast jest tam taka ciekawa postać Krystiana, któryż to Krystian jest policjantem i jednocześnie przyjacielem e, zmarłego mężczyzny, przyjacielem domu, który po tym właśnie morderstwie zajmuje się trochę naszą główną bohaterką, pomaga jej ogarniać rzeczywistość, pomaga jej ogarniać, tak, synka.
Mhm. Policjanta. Mhm. I śledztwo. Mhm. Tak. A, ale jedną chyba z najważniejszych rzeczy, która się przewija przez tą całą książkę, to jest sytuacja jej postaci i relacji naszej głównej bohaterki, czyli Liwii, z ojcem.
Postaci.
I ta e, relacja jest bardzo skomplikowana. W ogóle słuchajcie, ten, e, ten e, kryminał jest e, kryminałem bardzo takim e, mimo wszystko mrocznym, takim trochę odpychającym. Może właśnie z racji, kiedy poznajemy tą relację naszej głównej bohaterki z ojcem, z matką, to mamy takie nieodparte wrażenie, że doprowadzi nas to do jakiejś katastrofy.
Katastrofy.
Czy rzeczywiście tak jest, to sobie zobaczycie sami, kiedy przeczytacie tą książkę. Natomiast to jest bardzo ważny wątek w tej książce.
Tak.
I tak jak chyba w życiu, tak jak o tym wielokrotnie rozmawiamy podczas naszych spotkań tutaj z wami, jednak te relacje z dzieciństwa są takim ogromnym znacznikiem tego, kim my jesteśmy, kiedy dorośniemy. I tutaj to jest aż spektakularne. To jest tak aż boli ta, ta relacja.
Relacja ojciec-córka.
Tak. Ja już oddaję Ci głos oczywiście, Małgośko, ale tam jest takie jedno piękne zdanie, kiedy ona mówi, że najpierw powiedział to jej ojciec, że bo jest taki piękny cytat, <laughs> troszeczkę zagmatwałem, to wyprostuję.
Nie, nie, proszę, mów.
Dobra, zaczyna się od tego, że jest tam piękny cytat z Królowej Śniegu, tak? W momencie, kiedy to szkło, to lustro rozbija się na tysiąc kawałków i tam rozbryzguje się na te wszystkie postaci, które biorą udział w tej bajce. I tu jest takie zdanie. Mi też takie szkiełko wpadło do oka, ale z czasem przestało mnie w tym oku to szkło uwierać, bo w tej bajce było tak, że jeżeli to szkło, tak, do, to staje się zimnym, złym i tak dalej.
Kajowi wpadło szkło do oka.
I ona ma takie poczucie przez całą tą książkę, że coś jest z nią nie tak. To jest taki kryminał, gdzie nie możemy za bardzo wam wiele rzeczy zdradzić, bo nie chcemy was naprowadzić y, na rozwiązanie y, tej zagadki, bo ono jest trochę y, przewrotne. No dobra, y, czyli mamy tak, y, mamy y, małego chłopca, który jest, Dorian zresztą się nazywa. Tutaj oczywiście nasze, tak, nasze skojarzenie jest jednoznaczne, prawda, z portretem Doriana Gray, ale i mamy właśnie zagadkę, tak, Krystiana, który razem z żoną próbuje rozwiązać tą zagadkę.
Synek naszej głównej bohaterki. Tegoż przyjaciela domu.
Oczywiście pojawiają się tam inne postaci, które też albo tam trochę mieszają, albo też trochę nam pomagają.
Rzucają inne światło czasem na, na naszą główną bohaterkę.
Tak. No i pojawia się też matka i ta relacja z matką jest trochę inna niż relacja z ojcem.
No, relacja z matką jest zdecydowanie inna, bo ona jest dobra. Po prostu matka sama wychowuje tą córkę.
Mówimy o Liwii, tak.
Matka, o, mówimy o Liwii, matka w pewnym momencie też umiera i jakby przez to, że tak się wydarzyło, no to nasza główna bohaterka trafia do domu właśnie swojego taty, który już założył nową rodzinę, ma nowe dzieci i pokłosie tamtych wydarzeń wydawać by się mogło właśnie wpływa na to, jak ona teraz postrzega samą siebie. I też właśnie o to chodzi, żeby nie powiedzieć za dużo, bo No jakby najważniejsze w tej książce jest to, że ten rys psychologiczny naszych bohaterów jest bardzo silny, bardzo mocny.
Mhm. Tak.
Yy,
I tutaj jest duży, naprawdę duży plus y, dla autorki, że my od razu jesteśmy przy tych postaciach y, zdeklarowani.
tak.
Lubimy, nie lubimy, przeszkadzają nam one, nie dlatego, że są źle napisane, bo są napisane naprawdę dobrze. Natomiast y, y, jest tak, nie wiem, czy ty też odczułaś, że y, no ja nie lubię ojca. Nie lubię, y, tak, ale zaczynam się do, y, doszukiwać, że to nie jest jednoznacznie postać zła, bo jest też postać tej matki, która w miarę upływu tej fabuły też jest...
No, no, ojca się nie da lubić. No. Zła. Trochę dostaje inny kolor, prawda?
Tak, bo to jest trochę w ogóle dziwaczny, yy, dziwaczny yy, kryminał i yy, defekt, yy, tytuł jest tak naprawdę też bardzo wieloznaczny, bo on też może dotyczyć nie tylko określenia właśnie, nie wiem, jednej czy drugiej postaci, ale może dotyczyć pewnego przekleństwa, pewnego znamienia, tak, pewnej skazy, która towarzyszy nam od lat.
Kryminał. Wieloznaczny. Pewnej skazy.
No dobra, to mamy tak, opisane postaci, że są bardzo charakterystyczne, że rzeczywiście bardzo mocno z nimi idziemy, bardzo się ich, tak, albo nie, tak, ale co do samego szkieletu kryminału, powiedz, zaskoczenie, jeżeli chodzi o e, koniec książki, o rozwiązanie całej intrygi, czy, czy na przykład, no właśnie, tak.
Identyfikujemy z pewnym, albo, albo, albo zaprzeczamy tej identyfikacji, tak. Roz, troszkę rozmawialiśmy, nie? Troszkę do góry nogami, troszkę rozmawialiśmy o tym, bo ja przeczytałam tę książkę wcześniej, Daniel ją kończył trochę później. I ja y, powiem tak, że do samego końca rozwiązania nie ma. My się w pewnym momencie zastanawiamy, czy być może w dobrym kierunku podąża nasze myślenie.
Mhm.
Podkreślam, być może, ponieważ potem dostajemy znowu zwrot akcji i znowu kolejny.
Mhm.
Więc właściwie chyba do tam trzysta pięćdziesiątej strony pewności co do tych wydarzeń, które mogły mieć miejsce, absolutnie nie mamy. Aczkolwiek pewne symptomy, pewną ścieżkę i pewne te okruszki, jak w Jasiu i Małgosi, nam autorka y, zostawia.
Mhm.
Ale to nie jest oczywiste. Dostajemy czasami takie postaci, które wywracają nam całą fabułę do góry nogami, pokazują, że e, słuchaj, wcale nie jesteś taka cwana, że już to wymyśliłaś, nie?
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
I mi się to bardzo podoba. Ja na przykład nie umiem sobie wyobrazić aktorów, którzy mogliby te postacie zagrać, dlatego że właśnie tutaj, no bo ja na przykład cech fizycznych jakichś nie mogę y, narysować.
Hm, ciekawe.
Nie wiem czemu, te cechy fizyczne u mnie są takie przysłonięte, nie są takie mm, jednoznaczne, oczywiste, nie wiem, ja, że, że czytam o tej postaci i widzę, że to jest blondynka długonoga, nie wiem, z niebieskimi oczyma. Nie, ja raczej widzę jej właśnie cechy charakteru, pewne zachowania, które świadczą o tym, kim ona jest i jaka ona jest.
Mhm.
A już drugorzędną sprawą jest, jak wygląda.
Jak wygląda?
Jezus Maria, oddechu mi zabrakło.
Ale, pie, ale powiem ci taki wywód.
<laughs>
No wiesz co, ja, ja nie myślałem, czytając tą książkę, o, o tym, kto by mógł e, zagrać te postaci, ale na pewno to jest też książka, która łatwo poddałaby się jakiejś ekranizacji, bo rzeczywiście jest napisana bardzo wartko.
Tak, zdecydowanie.
Tutaj nie ma jakiejś e, chwili mm, przestoju. Od początku książki do końca ta akcja e, dosyć szybko się posuwa. Nie nudzimy się czytając tą książkę. Ja powiem tak, że e, ja się zaczepiłem pewnej myśli i pewnego e, rozwiązania, które być może e, w połowie książki mi wydawało się słuszne, logiczne. Ja wam mogę powiedzieć, że nie pomyliłem się co do tego, jak zakończy się ta książka. Natomiast to, że się nie pomyliłem, nie jest do końca również jakby rozwiązaniem całej tej, tej historii.
Całej historii. Ale ważne jest to, że tam są takie, jak to Zuza mówi i Tola, plot twisty, czyli takie zwroty akcji, które właśnie nawet tą pierwotną myśl, którą gdzieś tam sobie zakorzeniamy, powoduje to, że my w nią wątpimy.
Tak. Co znaczy? Aha.
I że to nie jest tak, że to rozwiązanie musi być to pierwotne.
Mhm.
Tylko ja miałam takie, że okej, wymyśliłam sobie jakieś rozwiązanie, potem dostaliśmy pierwszy zwrot akcji i mówię, o kurczę, może jednak się pomyliłam. Potem drugi, więc mówię, nie, no na pewno się pomyliłam, ale może gdzieś tam coś się dzieje.
Mhm. Mhm. Tak.
A na końcu dostajemy de facto, ja dostałam potwierdzenie tej jakiejś pierwotnej teorii, ale to rozwiązanie nie jest wcale takie oczywiste.
Tak, tak. Mhm. Nie, nie jest. Mimo że jakby y, właśnie samo rozwiązanie, czyli y, kto zabił męża Liwii, y, nasuwa.
Gdzieś się nasuwa.
Ale ono w, samo w sobie nie tłumaczy wszystkich okoliczności, które po drodze w tej książce się zdarzają.
Tak.
Ja tak sobie myślę jeszcze, bo e, ostatnimi czasy rzeczywiście ta literatura kryminalna w naszym domu pojawia się coraz częściej. E, I mamy takie zderzenie na przykład literatury kryminalnej zagranicznej, bo ostatnio czytaliśmy brytyjskie, brytyjskich autorów i autorek, ale e, ja lubię polskie kryminały.
Mhm. Tak.
Jednak jest coś takiego w tym piórze polskim, że one są zawsze naznaczone pewnego rodzaju brudem, którego nie mogę znaleźć w tej brytyjskiej.
Tak, ale też jest, też jest taka sytuacja pewnej polskości, bo jednak nasi autorzy mieszkają <clears throat> tutaj, mieszkają wśród nas i oni też bardziej te realia, które nas dotyczą i nas dotykają, bardziej je mogą przenieść na, y, do książki.
Jest.
No bo umówmy się, że y, nie wiem, właśnie te James Bondowskie kryminały, M I sześć i tak dalej, te wszystkie strzelanki, to jednak u nas to też by wyglądało trochę inaczej, bo i nakład środków jest o wiele mniejszy i, i, i trudniej byłoby mi uwierzyć, że y, mm, takie rzeczy może w Wielkiej Brytanii, może w Stanach się dzieją, owszem, ale na nasz pol-, naszym polskim podwórku to by już nie miało takiej racji bytu, nie?
Mhm. Tak. Mhm. Tak, i może dlaczego ten, e, ta książka jest o wiele bardziej dla nas e, czytelna i logiczna, jak na przykład czytaliśmy takich grzecznych, pamiętacie, opowiadaliśmy kiedyś, które są bardzo fajnymi książkami i bardzo fajnymi bohaterami, ale jednak e, taka mm, poprawność, taka grzeczność niektórych tych detektywów czy postaci z tych zagranicznych kryminałów mi osobiście przeszkadza.
Ja lubię, no Małgośka to wiadomo, że uwielbia tych kapitanów Mord, Mordka i tak dalej, tych wszystkich.
<laughs>
A, tak, Chmielarza, czy Janisz, panią Janiszewską, czy pana Wojtka Chmielarza, żeby już być poprawnym, przepraszamy was za takie skróty.
Chmielarzy.
Ale to jest inny, inna rzecz. Tutaj ten aspekt psychologiczny tej właśnie skazy, tego defektu jest bardzo mocny i bolący.
Mocne.
To jest taka książka trochę, która boli. Ta relacja rzeczywiście między córką a ojcem boli.
Ja jeszcze, ja jeszcze chciałam tylko powiedzieć taką rzecz, że jak teraz czytam tych kryminałów zdecydowanie więcej niż wcześniej, to mam takie poczucie właśnie patrząc na, na tą książkę Olgi, że zarówno Aniszewska, pani Aniszewska, jak i pani Kruk, te pisarki kryminałów bardzo dużo czerpią z psychologii.
Mhm.
Bardzo dużo jest tych relacji właśnie, oczywiście morderstwa, nie wiem, różne tam cudawianki się dzieją, ale ten rys psychologiczny i ten szkielet psychologiczny jest taki, myślę, mocniejszy niż u pisarzy płci męskiej.
Mhm. E, wcześniej, a ja się zastanawiam, czy nie jest to pewnego rodzaju moda. Czy to nie jest pewnego rodzaju trend, który jest po prostu popularny.
Może być, ale mężczyźni, możesz powiedzieć na przykład jakiegoś autora kryminałów, który ostatnio gdzieś ci tam yy, w gło-
Wiesz co, no mi bardzo się podobała e, seria z Niną, e, pana e, Pasierbskiego, ale że rzeczywiście tam takich e, zależności, czy też takich konotacji e, psychologicznych nie, nie, nie ma, co nie znaczy, że to są złe.
Tak, ale czy tam, no,
To jest po prostu trochę inna książka, inny kryminał, który na pewno... Mm,
na pewno fanów kryminałów yy, jak najbardziej zaspokoi.
tak, ja też jestem przekonany, że pan, a tym bardziej e, polskich autorów, e, których jest naprawdę wyśmienita, e, albo też my poznajemy po prostu coraz więcej. Nie wiedzieliśmy o po prostu, że tak wiele fajnych pisarzy w Polsce właśnie literatury kryminalnej jest.
No nie przyznawa się, wstyd powiedzieć. <laughs> Jest. No, Olga z Wielkiego Buka mówi, Olgo, pozdrawiamy Cię bardzo serdecznie, mówi, że Polska kryminałem stoi. I ja absolutnie się podpisuję pod tym rękoma i nogami.
Może tak być. To co? Czekamy na ekranizację tej książki, bo myślę, że ona mogłaby być taką książką mroczną. Wiesz, jak było ciemno prawie noc, prawda? Nie wszystkim się podobała e, ta ekranizacja, ale słuchajcie, też w jednym filmie ciężko jest tyle wątków poruszyć, ile jest w tej książce.
Mhm. Ekranizacja.
To e, jest rzeczywiście, mówię o Ciemno prawie noc, to jest książka na serial, a nie na film. Czy tak jest tutaj? Też pewnie scenarzyści jeszcze mogliby troszeczkę pod...
Podkręcić parę rzeczy. Mhm.
Tak, albo nas jeszcze trochę tą historię matki i ojca, tak, wydłużyć.
Wydłużyć, tak.
Na pewno jest to bardzo e, mm, dobra książka do zilustrowania, do ekranizacji. Zatem, szanowni państwo, Olga Kruk, książka pod tytułem Defekt przez nas została przeczytana i oceniona.
Defekt.
Natomiast zapraszamy Was do jej lektury i co? Podzielcie się z nami, czy Równie intensywnie postrzegacie ten mrok i tą duszność w tej książce.
I ten aspekt psychologiczny, czy też go zauważacie i czy dla Was właśnie.
Czy wam przeszkadza? Czy to jest trend? Czy to jest oryginalność? Jak myślicie? Żegnamy się z wami. <laughs> Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo.
Cześć.
Cześć!